Studniówki w naszym mieście odbywają się praktycznie już od początku stycznia. Kilka dni po Trzech Królach, jedenastego stycznia, swoją studniówkę zorganizował Korczak. Bal studniówkowy drugiego Liceum Ogólnokształcącego odbył się w Kryształowym Pałacu.
Po raz dwunasty jako dyrektor mam zaszczyt otwierać bal studniówkowy w drugim liceum ogólnokształcącym. Proszę uwierzyć, że pomimo to jest ten dwunasty raz, zawsze z tym samym dreszczykiem emocji i doznania i myślę, że nie mogłoby to być inaczej. Kochani, szanowni Państwo, dzisiaj na tej sali swoją dorosłość świętują uczniowie siedmiu klas maturalnych. Przed chwilą mieliście Państwo y, możliwość y, zobaczyć wychowawców, y, poznać być może jeszcze w niektórych przypadkach, ale y, szanowni Państwo, mieliście również y, możliwość y, zobaczyć y, naszą młodzież tutaj przed nami, która, która tutaj stoi. Proszę Państwa, dwieście czternastu maturzystów w tym roku przystępuje do matury w Korczaku, w drugim liceum. dwieście czternaście osób. Dzisiaj na tej sali jest troszeczkę mniej, ale sama liczba naprawdę jest bardzo, bardzo duża. Proszę Państwa, siedem klas maturalnych, dwie klasy filologiczne, klasa czwarta A i czwarta G. Już mieliście możliwość Państwo tutaj poznać wychowawców, klasa czwarta B, klasa europejska, klasa czwarta C, klasa prawniczo-dziennikarska, klasa czwarta D, biologiczno-chemiczna, klasa czwarta E, matematyczno-językowa i klasa czwarta F, politechniczna. I gorące, gorące brawa dla Was.
Oczywiście, jak to zwykle bywa, nie zabrakło okolicznościowych przemówień, ale też życzeń między innymi od organu prowadzącego Wieluńskie Szkoły Średnie, czyli Starostwa Powiatowego.
Dzisiejszy wieczór jest wyjątkową chwilą w waszym życiu, ale również ważnym momentem w życiu waszego liceum. Bal maturalny to symbol zakończenia pewnego etapu w życiu i początek nowych wyzwań. Za przysłowiowe sto dni czeka na was egzamin dojrzałości, który, jestem przekonany, otworzy przed wami drzwi do wymarzonych studiów i wymarzonych uczelni, ale jednocześnie jest pierwszym takim poważnym krokiem w dorosłość. Dzisiejszy wieczór to również okazja do podziękowania i wyrażenia wdzięczności rodzicom i nauczycielom za to, że przez te lata was wspierali w nauce. I szanowni Państwo, dziękuję właśnie za to wsparcie, dzięki któremu młodzi ludzie tutaj obecni mogli realizować swoje marzenia, dążyć do wyznaczonych celów i pokonywać własne słabości.
Szanowni maturzyści, w imieniu władz powiatu wieluńskiego na zbliżający się egzamin dojrzałości życzę Wam tego, aby umożliwił Wam on wypełnienie Waszych ambicji, zarówno edukacyjnych, jak i zawodowych, a na dzisiejszy wieczór życzę dobrej i niezapomnianej zabawy i w maju trzymam za Was kciuki. Dziękuję bardzo.
Droga Rado Pedagogiczna, drodzy rodzice, drodzy maturzyści, zaproszeni goście. Na wstępie pragnę wyrazić słowa uznania, gratulacji Państwu, rodzicom, którzy dzisiaj spoglądają na swoje latorośle, na owoce swojej miłości, która wiązała oczywiście się z chwilami, momentami radości, ale przede wszystkim okupia-, okupiona była codziennym trudem i poświęceniem. Ten trud i poświęceniem, ten trud i poświęcenie dotyczy również Rady Pedagogicznej, nauczycieli, którzy w przeciągu ostatnich czterech lat szlifowali, pogłębiali, rozszerzali horyzonty, talenty i wiedzę właśnie waszych dzieci. Drodzy maturzyści, życzę wam krótko tego, żeby jutro rano wszystkich bolały was stopy, a na najbliższe przysłowiowe sto dni wytrwałości w dążeniu do realizacji swoich celu, celów i marzeń, bo na to zasługujecie. Dziękuję.
Poloneza w Korczaku zatańczono w trzech grupach, był też piękny walc. W tym roku w drugim liceum maturę zdawać będzie dwieście czternastu młodych ludzi.